Cześć! Witam Was na kanale Ciekawostki i inne dziwy. W dzisiejszym odcinku przeniesiemy się na Półwysep Indyjski i zajmiemy się starożytną cywilizacją doliny Indusu. Zapraszam do oglądania. W szkołach jeszcze do dziś powtarza się, że pierwszymi cywilizacjami na naszej planecie była Mezopotamia, Egipt, Indie, później Chiny, no i kolejno po nich rozwijać miały się cywilizacje w Ameryce Środkowej i Południowej. Powiedzmy, że po czterech z tych pięciu cywilizacji do naszych czasów nie pozostało niemal nic poza wielkimi kamiennymi budowlami oraz trochę legend, tradycji, no i parę przysłowiowych przedmiotów, jakichś różnych artefaktów. To właśnie na podstawie tych wszystkich przedmiotów, tych legend możemy starać się poznać chociaż trochę historię tych ludów. Z cywilizacją, o której dzisiaj będzie mowa, sytuacja wygląda troszeczkę inaczej, bo jeszcze kilkadziesiąt lat temu nikt nie wiedział o jej istnieniu. Mam tutaj na myśli oczywiście tak zwaną kulturę doliny Indusu. Jej zasięg był trochę większy niż sama wspomniana dolina w nazwie, no i ślady po niej znajdowane są również na przykład w pobliżu rzeki Saraswati, dlatego niektórzy nazywają ją kulturą Indusu Saraswati. Ten lud jest nam też znany jako kultura Harappy, od nazwy jej pierwszego miasta, które odkryli archeolodzy w latach 20. XX wieku. Trochę później odkryto drugie miasto należące do tej kultury i było to Mohendżo Daro. W trakcie wykopalisk stwierdzono, że mają one jakieś 5000 lat. Oczywiście miasta te znane były przez miejscowych wcześniej, ale dopiero w latach 20. ubiegłego wieku archeolodzy uznali te miejsca za cenne z archeologicznego punktu widzenia, no i zaczęli je wtedy badać. Ówcześni ludzie wznosili ogromne budowle wykonane z cegieł mułowych, które wykonali tak starannie, że jeszcze w XIX i na początku XX wieku miejscowi używali ich do wznoszenia swoich domostw. Były one tak dobrze zrobione i wypalone, że pomimo upływu aż 5000 lat, albo nawet i więcej, wciąż można było je wyciągnąć z oryginalnych murów i użyć w nowych budynkach. Po naszej obecnej cywilizacji nie ma przecież szans, żeby cegły czy pustaki przetrwały taki szmat czasu. Cywilizacja doliny Indusu dysponowała niesamowitą wiedzą, jak na tamte czasy, którą wykorzystywali przy wznoszeniu właśnie swoich miast. Z całą pewnością przed rozpoczęciem budowy mieli oni wszystko zaplanowane. Od rozmieszczenia domostw po doprowadzenie do nich systemów sanitarnych. Posiadali także doki portowe, które wykorzystywały pływy. Archeolodzy odnaleźli około 4200 przedmiotów, na które składają się głównie naczynia i pieczęci wykonane ze steatytu i terakoty. Na wielu z tych przedmiotów znajdowały się inskrypcje, więc z całą pewnością dysponował ten lud pismem. Co ciekawe, to wiele ze znalezionych pieczęci było wykonanych w taki sposób, że informacja zapisana na nich była lustrzanym odbiciem, podobnie jak nasze współczesne pieczątki. Dzięki temu byli oni w stanie używać ich do oznaczania towarów oraz różnych przedmiotów. Większość z inskrypcji składała się z około 5 znaków, no ale są też takie, które posiadały powiedzmy, że jedną literę. Ale z drugiej strony odnaleziono też takie, które składały się z ponad 20 znaków.
Sporządzono kilka przekładów na współczesny język, ale wszystkie one zostały odrzucone przez naukowców, więc można powiedzieć, że język jest ten do tej pory dla nas niezrozumiały, no i nie do odczytania. Lingwiści uważają, że istnieje od 400 do 450 różnych znaków, których ludność ta używała. Znaki te nazywane są grafemami, a archeolodzy nie znaleźli żadnych śladów świadczących o rozwoju tego właśnie pisma. Dla nich pojawiło się ono nagle znikąd, bo nie ma żadnych śladów właśnie, tak jak wspomniałem, rozwoju i ewolucji tego pisma. Podobnie zresztą jak hieroglify w Starym Państwie w Egipcie. Jednego dnia pisma tego nie było, a następnego już nagle społeczeństwo się nim posługiwało. Wiem, że jest to spore uproszczenie i takie do przesady, ale mniej więcej do takich wniosków można dojść, słuchając archeologów. Istnieje też koncepcja, według której ten starożytny lud mógł nie posługiwać się na co dzień tym pismem, na przykład w celach religijnych, czy po to, żeby spisywać historie lub opowieści, ale używali tego pisma jedynie do oznaczania towarów oraz handlowania. Patrząc na te wszystkie katastrofy po zakończeniu epoki lodowcowej, to możliwe jest też, że różne ślady, które świadczyły o innym zastosowaniu tego pisma, zostały zniszczone lub jeszcze są nieodkryte. Jednak możliwe jest też to, że lud tamten uważał słowo pisane za nieodpowiednie do przekazywania swojej historii czy legend. Tutaj dla przykładu teraz posłużę się fragmentem z książki Grahama Hancocka pod tytułem Tajemnice podwodnych miast, który cytuje fragmenty z dzieła filozoficznego Fajdros, którego autorem jest Platon. Jest to dzieło filozoficzne, w którym jest zawarta rozmowa, która toczy się pomiędzy Sokratesem a Fajdrosem. W dialogu poruszone są kwestie miłości, ale także warunków, które muszą być spełnione, aby uznawać mowę za piękną. Wspomniana jest tam także wyższość mowy nad pismem. Jeszcze zanim przeczytam ten fragment, dodam z wyprzedzeniem, że Teut, inaczej Tot, to starożytne bóstwo mądrości. To słowo pojawia się już na samym początku wybranego fragmentu, dlatego chciałem najpierw je wyjaśnić. No i teraz przejdźmy do tego cytatu. Teucie, mistrzu najdoskonalszy, jeden potrafi płodzić to, co do sztuki należy, a drugi potrafi ocenić, na co to się może przydać i w czym zaszkodzić tym, którzy się zechcą daną sztuką posługiwać. Tak też i teraz. Ty jesteś ojcem liter, zatem przez dobre serce dla nich przypisałeś im wartość wprost przeciwną tej, którą one posiadają naprawdę. Ten wynalazek niepamięć w duszach ludzkiej posieje, bo człowiek, który się tego wyuczy, przestanie ćwiczyć pamięć. Zaufa pismu i będzie sobie przypominał wszystko z zewnątrz, ze znaków obcych jego istocie, a nie z własnego wnętrza, z siebie samego. Uczniom swoim dasz tylko pozór mądrości, a nie mądrość prawdziwą. Posiądą bowiem wielkie oczytanie bez nauki i będzie im się zdawało, że wiele umieją, a po większej części nie będą umieli nic i tylko obcować z nimi będzie trudno. To będą mędrcy z pozoru, a nie ludzie mądrzy naprawdę.
W dalszej części tego tekstu Sokrates jeszcze mówi: a kiedy się mowę raz napisze, wtedy się ta pisana mowa toczyć zaczyna na wszystkie strony i wpada w ręce zarówno tym, którzy ją rozumieją, jak i tym, którym w ręce nigdy wpaść nie powinna. I nie wie, do kogo warto mówić, a do kogo nie. Inaczej mówiąc, sugeruje on, że według niego są takie rzeczy oraz takie informacje, które nie powinny być dostępne dla wszystkich. Widać wyraźnie, że broni on tradycji przekazywanych ustnie. Sądzi też, że pismo może eliminować ćwiczenie pamięci, a słowo przekazywane ustnie w razie potrzeby może również i ustnie eliminować pojawiające się niejasności u słuchaczy. Po prostu powiedzmy, że mistrz znający temat od podszewki będzie w stanie wytłumaczyć konkretny jakiś fragment niezrozumiały swoim uczniom. Jeżeli ci sami uczniowie czytaliby ten sam fragment tekstu samemu, osobiście w domu, no to mogliby go interpretować niewłaściwie. W Indiach po dziś dzień słowo mówione cieszy się dużym szacunkiem. Ogromna ilość tekstów od wieków, a nawet można powiedzieć, że od tysięcy lat, przekazywana jest przez tamtejszych mędrców. Oczywiście miałem tutaj na myśli, że przekazywana jest ustnie. Takimi najstarszymi elementami indyjskiej tradycji są Wedy, przekazywane ustnie właśnie od tysięcy lat. Nawet gdy w starożytnych Indiach pismo było stosowane powszechnie, to był zakaz spisywania Wed i pierwszy raz spisano je jakoś 1000 lat temu. Wydaje mi się, że jest to istotny temat, dlatego tutaj ponownie posłużę się cytatem z książki Hancocka, a on sam powołał się na profesora antropologii Gregory'ego Poschela z Uniwersytetu w Pensylwanii. Jest to ponoć jeden z ekspertów, jeżeli chodzi o kulturę Indii i kulturę doliny Indusu. Cytat jest dosyć długi, ale tak jak wspominałem, według mnie jest to istotny element zrozumienia naszej historii, ponieważ wielu historyków kultury, które nie znały pisma, automatycznie stawia niżej, powiedzmy, że w rankingu rozwoju, a przecież to nie w każdym przypadku musi być trafne. Początek cytatu. Indyjscy bramini traktowali uczenie się Wed na pamięć bardzo poważnie. Opracowali nawet metody pozwalające na dokładne przekazywanie tych samych słów i dźwięków z pokolenia na pokolenie. Wierne odtwarzanie tych ksiąg było częścią hinduistycznej religii zinstytucjonalizowanej podczas procesu uczenia się i podtrzymywanej przez braminów przestrzegających tradycje. Społeczność wiernych braminów była spora, a wszyscy przechodzili ten sam tok uczenia się na pamięć. Jakiekolwiek odchylenia od oryginalnego przekazu kończyły się nieprzejednanym sprzeciwem wobec nieposłusznych. Istnieje też całkowita zgodność między tekstem Wed, który przetrwał do naszych czasów od okresu średniowiecza, a tradycją przekazywaną ustnie. Uważa się, że tradycja ta nie została wypaczona w trakcie spisywania i kopiowania, ale tego nie możemy być pewni. Mimo to jednak spisywanie Wed nie było dobrze widziane, nie stało się też powszechną praktyką. Znany sanskrytolog Van Putten powiedział mi, że Europejczycy, którzy w XVIII i XIX wieku uczyli się sanskrytu, byli zaskoczeni faktem, iż niezależnie od tego, w jakiej części subkontynentu się znaleźli, słyszeli wersety Wed recytowane przez braminów w dokładnie takim samym brzmieniu.
Wierzę więc głęboko, że ta ustna tradycja różni się od większości innych i że to, co obecnie słyszymy, jest niezwykle bliskie przekazowi pochodzącemu z odległej starożytności, a może nawet się z nim pokrywa. Dopiero teraz kończy się ten cytat. Sytuacja na naszej planecie miała się uregulować jakieś 8000 lat temu, ale wcześniej przez kilka tysięcy lat lądy nawiedzane były przez liczne mniej lub bardziej regionalne potopy. Zalewane one były również w wyniku podnoszenia się poziomu oceanów, do tego był to okres intensywnej aktywności wulkanicznej, no i ogólnie gwałtownych zmian klimatu. Jeżeli istniała wtedy jakaś chociaż trochę bardziej zaawansowana cywilizacja, to miała ciężki orzech do zgryzienia, żeby przetrwać takie kataklizmy, które były niesamowicie gwałtowne, no i przychodziły znienacka. Naukowcy indyjscy, w przeciwieństwie do tych z zachodu, odrzucają istnienie europejskich czy środkowoazjatyckich korzeni cywilizacji wedyjskiej. Uważają, że kultura doliny Indusu rozwijała się niezależnie. W świecie zachodnim uważa się, że czas płynie linearnie. Rodzimy się, żyjemy przez jakiś czas, by potem umrzeć, no i koniec historii. Mieszkańcy Indii widzą to inaczej i jest tam mocno zakorzeniona koncepcja reinkarnacji. A więc cykl życia wygląda tam inaczej, no bo po śmierci jest potem odrodzenie i od nowa. Dotyczy to zarówno ludzkiego życia takiego pojedynczego, jak i całej historii ludzkości, gdzie mają występować cztery wielkie epoki. Wielkie w sensie trwające tysiące lat. Pod koniec każdej z nich miałoby następować kataklizm. Potem na ruinach starej cywilizacji miała rodzić się kolejna. Według nich ostatnie takie przejście pomiędzy epokami miało miejsce jakieś 5000 lat temu i uważa się, że było to około 3100 roku przed naszą erą. Wtedy to właśnie w tamtym okresie wzdłuż tamtejszych rzek zaczęły powstawać największe miasta starożytności stworzone przez przedstawicieli kultury doliny Indusu. Terytorium tego, powiedzmy, że państwa było większe niż ziemie Europy Zachodniej. Wznieśli oni przynajmniej 6 dużych miast, a kolejne zapewne zostaną odkryte w przyszłości. Do tego było tam znacznie więcej mniejszych osad, przynajmniej kilkaset, a także nadmorskie porty. O jednym takim mieście ze starożytnym portem sprzed tysięcy lat w Dolinie Indusu zrobiłem kiedyś odcinek. Dlatego jeżeli jesteś ciekawy tego tematu, to zachęcam Cię do jego obejrzenia. Wspominam tam m.in. o handlu właśnie z starożytnym Egiptem i z innymi rejonami. No dobra, ale wracając do dzisiejszego tematu, to wiele z tych miast było zbudowanych według tego samego schematu. I na przykład główne ulice przebiegały dokładnie z kierunku północnego na południe oraz ze wschodu na zachód. Wszystkie one wzniesione były z glinianych cegieł. Warto wspomnieć o tym, że innych wymiarów cegieł używano do wznoszenia budynków, a innych wymiarów do wznoszenia murów wokół miast. Jednak proporcje zawsze były takie same i ściśle się tego trzymano.
W wielu innych rejonach świata, a także w większości przypadków współczesnych miast, są one budowane dosyć chaotycznie, no i w miarę potrzeby dobudowuje się nowe dzielnice i drogi. W Dolinie Indusu główne budowle w miastach były zaprojektowane w ten sposób, że miały one związek z astronomią. Jest to kolejny rejon świata i ludzi ze starożytności, którzy posiadali niesamowitą wiedzę właśnie astronomiczną. Koniecznie muszę jeszcze wspomnieć o tym, że ludzie ci mieli również wysoką wiedzę matematyczną. Pomiarów dokonywano w systemie dziesiętnym, a określanie wagi opierało się na skali binarnej. Zdaniem nieżyjącego już indyjskiego archeologa pana Rao, o którym trochę wcześniej wspominałem w poprzednich odcinkach na temat zaginionej indyjskiej starożytnej cywilizacji, to według niego przedstawiciele kultury z doliny Indusu dysponowali naukową wiedzą, co dowodzą różnego rodzaju znaleziska, urządzeń pomiarowych itd. Przez całe dziesięciolecia nie znaleziono na Półwyspie Indyjskim żadnych śladów, które wskazywałyby na ewolucję tej kultury, od wiele mniej zaawansowanej, aż do tej, która wzniosła te zaplanowane duże miasta wraz z systemami kanalizacji itd. Jeden z zachodnich archeologów upierał się cały czas, że wiedza ta musi pochodzić z zachodu. Uważał, że przy wznoszeniu tych miast musiało brać udział chociaż kilku murarzy z Mezopotamii, którzy nauczyli miejscowych planowania miast i wznoszenia takich budowli. Takie założenie wydaje mi się strasznie ignoranckie, a sama teoria została zapomniana chyba zaraz po śmierci tego badacza. Dopiero w latach 80. XX wieku natrafiono na starsze o przynajmniej kilkaset lat miasto. No ale temu znalezisku najprawdopodobniej przyjrzymy się w całkowicie innym odcinku w przyszłości. Mówiłem już dzisiaj, że jak na ten moment nie udało nam się rozczytać pisma kultury z doliny Indusu. No ale co jeżeli po prostu ich teksty nie przetrwały do naszych czasów? Być może nie były zapisywane na jakichś nośnikach, które były w stanie przetrwać aż taki szmat czasu. Jest też oczywiście druga koncepcja, według której przekazy, które były dla nich najważniejsze, musiały być przekazywane ustnie, a właśnie nie zapisywane na... Jest też oczywiście druga koncepcja, o której dzisiaj wspominałem, a więc według nich te być może najważniejsze przekazy musiały być przekazywane ustnie, aby nie doszło do jakichś tam przeinaczeń. Wiele wskazuje na to, że Wedy powstały dużo wcześniej, niż są aktualnie w stanie zaakceptować to przedstawiciele zdogmatyzowanej archeologii. Według nich Wedy są oczywiście dziełem późniejszej kultury i nie mają nic wspólnego z mieszkańcami Harappy i innych tamtejszych miast. No ale przecież jeszcze niedawno nie wiedzieliśmy nawet, że ta kultura istniała na tych ziemiach. A archeolodzy już są tacy przekonani, że z całą pewnością nie mogli oni mieć nic wspólnego z Wedami. Akademicy badacze przez dziesięciolecia uważali, że omawiana kultura pojawiła się, że tak powiem, znikąd i można powiedzieć, że według nich była odpryskiem innych cywilizacji, np. wspomnianej już mezopotamskiej. Jednak później odkryto wiele osiedli starszych od Mohendżo Daro i Harappy o 5000 lat. Więc tutaj ponownie archeolodzy musieli zmienić swoje skrzywione teorie.
Odkrywano kolejne osady i zasięg tej kultury w wyobrażeniu archeologów stale się powiększał. W 1974 roku prowadzono wykopaliska archeologiczne w Pakistanie w Mehrgarh i odkryto tam, że najwcześniejsze warstwy powstały 7000 lat przed naszą erą. A więc tak jak mówiłem, były starsze o jakieś 5000 lat od Mohendżo Daro i Harappy. W późniejszym czasie odkryto jeszcze kilka całkowicie innych osiedli, które również były datowane na ten sam okres. Okazuje się, że tamtejsi ludzie od samego początku mieli opanowaną sztukę uprawy ziemi, a samo osiedle było nieprzerwanie zamieszkane od tysięcy lat. Więc to, co wydawało się być odpryskiem cywilizacji z terenów Iranu czy Turcji, okazało się nie być zlepkiem niezależnych kultur neolitu i epoki brązu, a wręcz przeciwnie. Był to system kulturowy obejmujący całe podgórskie terytorium Himalajów, sięgające aż po baseny rzek Indusu i Saraswati, a także innych rzek. Po prostu ci ludzie byli zalążkiem późniejszej kultury Indusu Saraswati. Dodam w tym miejscu, że rzeka Saraswati, w pobliżu której rozwijała się właśnie wspominana kultura, jest wyschnięta aż od 4000 lat. Niestety nie wiemy nic albo prawie nic na temat okresu pomiędzy powstaniem tych osad sprzed 9000 lat, a poprzedzającym to czasem późnej epoki lodowcowej około 17 tysięcy lat temu. Ludzie, którzy zamieszkiwali wtedy te osady, byli już rolnikami, a nie tylko społecznością zbieracko-myśliwską. Można więc zakładać, że i te osady poprzedzała jakaś wcześniejsza historia. Być może archeolodzy dokopią się jeszcze do tych miejsc, a może zostały one po prostu wymyte przez rwące rzeki z topniejących w Himalajach lodowców pod zakończenie epoki lodowcowej. Historycy nie wiedzą i mogą tylko teoretyzować, dlaczego w różnych rejonach świata zaraz po zakończeniu epoki lodowcowej, czyli to jakieś 10 tysięcy lat temu przed naszą erą, ludzie zaczęli nagle uprawiać roślinność, hodować zwierzęta i wznosić budowle z cegieł. Dodam tu jeszcze, że wtedy wznoszono te budowle z niewypalonych cegieł. Tutaj można postawić pytanie, gdzie i kiedy rozpoczął się ten proces, no i dlaczego? Jest tutaj sporo teorii i większość z nich mocno upraszcza ten temat. Odpowiedź na to pytanie można znaleźć w Wedach, ale oczywiście archeolodzy są w 100% przekonani, że Wedy powstały wiele tysięcy lat później i na pewno nie mają nic wspólnego z tymi starożytnymi kulturami. Oczywiście wiele opowieści z Wed wydaje się być oderwanych od rzeczywistości i brzmią jak legendy. Jednak na potrzeby tego odcinka wydaje mi się, że muszę wspomnieć o tym, że według tamtych przekazów Manu oraz 7 mędrców w czasie straszliwego potopu uciekli w Himalaje. Zabrali ze sobą Wedy, a także nasiona niezbędne do wytworzenia żywności w nowym miejscu. W naszej kulturze znana jest wszystkim historia Arki Noego i zwierząt, które uratował. W przypadku Wed mowa jest tam o nasionach roślin, a samych 7 mędrców może się nam kojarzyć z 7 mędrcami Abkalu. Ta hinduska siódemka nazywana była jako Rishi i mieli oni przewodzić powstałemu później społeczeństwu wedyjskiemu. Ustanowili system monarchiczny i pilnowali, żeby królowie rządzili w sposób sprawiedliwy. Fundamentem, na którym opierali się ci mędrcy, był ascetyzm, który związany jest z kulturą indyjską od niepamiętnych przecież czasów.
Wracając do tych osad datowanych na okres sprzed 9000 lat, to w najstarszych warstwach nie znaleziono żadnych śladów naczyń. Pierwsze pojawiają się dopiero jakieś 1000 lat po powstaniu osady, więc archeologia uznała ich za ludzi dosyć prymitywnych. Jednak już wtedy, w tamtych czasach, stosowali oni do wznoszenia swoich budowli cegieł o bardzo zbliżonych do siebie wymiarach. Wiele z nich można zaliczyć do prostych budynków mieszkalnych, które miały grube ściany wykonane z dwóch warstw cegieł, które przylegały do siebie. Same podłogi noszą ślady trzcinowego pokrycia. Budynki te zazwyczaj miały wymiary mniej więcej jakieś 5 na 7 metrów i dzielono je na mniejsze pomieszczenia. Piece i paleniska przeważnie umieszczane były w rogu pomieszczeń, a same ślady ich używania utrwaliły się w postaci smug pozostawionych przez dym na tynkowanych ścianach. Miały one okrągły i kopulasty kształt, podobnie jak te używane obecnie w Pakistanie czy północnych Indiach. Niektóre z budowli spotykanych w Mehrgarh wydają się być bardzo podobne do tych, które były wznoszone tysiące lat później przez przedstawicieli kultury doliny Indusu, na przykład do tzw. Spichlerzy z Mohenjo Daro. Posiadały one liczne wąskie pomieszczenia uznane za magazyny. W Mehrgarh odkryto wiele innych budowli, które były podzielone również w ten sam sposób, a pochodzą one z różnych okresów historii miasta. Pomimo tego, że niektóre z nich wciąż składają się z około 15 warstw cegieł, to nie widać, żeby były tam jakieś okna czy drzwi. A do tego same pomieszczenia były bardzo małe, no bo liczyły jakieś metr kwadratowy. Dlatego uważa się, że wejścia do nich znajdowały się na dachu. To, że te budowle były spichlerzami, to jest oczywiście tylko nasz domysł. W rzeczywistości nie mamy pojęcia, do czego one służyły, a znajdują się przecież one już w najstarszych warstwach miasta, więc sami mieszkańcy od początku potrafili je wznosić, a samą umiejętność tego musieli przecież rozwinąć znacznie wcześniej. Według jednego z badaczy, Gregory'ego Poschel, uprawiali oni pszenicę i jęczmień, ale także soczewicę, fasole, a do tego groch. Zwrócił on również uwagę na to, że rośliny strączkowe potrafią wychwytywać z atmosfery azot, no i żyjąc w symbiozie z odpowiednimi bakteriami, wzbogacają o ten pierwiastek ziemię. Jeżeli w kolejnym sezonie na ziemi tej zasiano zboża typu pszenica, to wykorzystywały one właśnie ten azot i dzięki temu rosły znacznie większe. Jeżeli prawdą jest, że ludzie ci dysponowali taką wiedzą już 9000 lat temu, no to przecież takiej wiedzy nie zdobywa się w kilka czy nawet kilkanaście lat. Z pewnością potrzeba tutaj setek lat, aby takie rzeczy zaobserwować i ukorzenić pośród całej społeczności. Wygląda też na to, że początkowo polowali oni na zwierzęta, ale z czasem zaczęli je udomawiać. Można to zaobserwować po szkieletach zwierząt, które z czasem zaczęły przypominać bardziej szkielety zwierząt hodowlanych. Wydaje się, że ta historia bliższa jest opowieści o Manu niż biblijnej opowieści o Noe, który zabrał swoją łódź pełną zwierząt. W przypadku tej hinduskiej opowieści, no to gdy wody opadły, ci mędrcy przekazali wiedzę różnym ludziom, którzy przeżyli, no i następnie ci zapewne, aby przetrwać, musieli polować na zwierzęta, a w przyszłości dopiero nauczyli się uprawy zbóż.
Mieszkańcy Mehrgarh mieli też używać niewytapianej miedzi z miejscowych źródeł. Osada ta pasuje do tradycyjnego wyobrażenia archeologów, według których społeczności w tamtych czasach używały prymitywnych narzędzi, rozpoczynali hodowlę zwierząt itd. Ale równie dobrze, tak jak już wspominałem, osada ta pasuje też do tego, co przedstawiają Wedy. A konkretnie to Rygwedy, według których społeczeństwo założyli ascetyczni mędrcy, którzy przekazali, jak zaspokajać podstawowe potrzeby. Jednak nie zezwalali oni na luksus i nadmiar dóbr, przez które ludzie mogliby zboczyć z drogi duchowego oświecenia. Mówiłem już dzisiaj o Wedach i o postaci Manu, która miała wejść na statek w celu przetrwania potopu. Osiedlić się mieli tamci ludzie w pobliżu Himalajów. Z tego, co pisze Hancock w swojej książce, no to wiele słów w Wedach może mieć niejednoznaczne znaczenie. I na przykład wedyjskie słowo nau oznacza łódź, ale może też oznaczać słowo albo słowo Boże. Podobnie określenie dhi, czyli myśl, oznacza również statek. Czytając więc Wedy, tekst przekazuje nam informację o statku, który powiedzmy, że zacumował przy szczycie wysokiej góry pokrytej śniegiem. To można ten fragment też zinterpretować również jako słowo czy słowo Boże, a więc to wtedy słowo Boże zostałoby przywiezione do Himalajów. Dalej mowa jest o tym właśnie, że statek bądź słowo, zależy jak to tłumaczyć, nie powinno schodzić z góry w dół, aż wody nie opadną. Być może 7 mędrców pozostało w górach na jakiś długi czas, czekając aż sytuacja się uspokoi i wody z roztopionych lodowców opadną. Wtedy dopiero mogliby udać się w dół doliny. Wspominałem też już dzisiaj, że według mainstreamowych badaczy Wedy nie mają nic wspólnego ze starożytną kulturą, która wznosiła tysiące lat temu setki osad i dużych miast w dolinie Indusu. W Muzeum Narodowym w Nowym Delhi można zobaczyć niewielką pieczęć znalezioną w Mohendżo Daro. Datowana ona jest na rok 2700 przed naszą erą i przedstawia osobę w bardzo trudnej pozycji wykonywanej przez bardzo doświadczonych joginów. Nazywa się Mulbandh Hasana, a postać widoczna to Pashupati. Nie jesteśmy w stanie rozczytać, co znaczy napis umieszczony na górze i archeolodzy uważają, że z tego powodu nie jesteśmy również w stanie poznać znaczenia tego wizerunku. Wydaje mi się jednak, że śmiało można powiedzieć, że bardzo mocno nawiązuje to do obecnych tradycji hinduskich. A więc dla tych starożytnych ludzi, którzy wtedy żyli i według archeologów, którzy nie mieli nic wspólnego z współczesnymi Hindusami, było opanowanie ciała poprzez swój umysł. Dążyli po prostu do medytacyjnej samokontroli. W takiej sytuacji joga musiała być już znana co najmniej 5000 lat temu. Jeżeli wtedy znana była już tak zaawansowana pozycja, no to musieli oni mieć już w pełni rozwinięty system, a nie jakieś jego zalążki. Co istotne, to takiej pozycji nie jest w stanie wykonać osoba początkująca. Jest to spowodowane koniecznością poznania najpierw i przećwiczenia wielu innych pobocznych pozycji, których opanowanie dopiero umożliwi zajęcie pozycji Mulbandhasana. Wydaje mi się, że nikt nie powie, że system ten spadł nagle komuś z nieba, więc powinniśmy założyć, że wywodzi się on jeszcze z dalszej przyszłości.
Aktualnie w Indiach Shiva, a więc jeden z najważniejszych bogów, nazywany jest władcą zwierząt lub pogromcą dzikich bestii. Jest to spowodowane tym, że dysponuje on umiejętnością oswajania dzikich zwierząt i zawdzięcza to jodze. Chociaż powinienem tutaj powiedzieć, że to bardziej zawdzięcza świadomości, którą pozyskał, praktykując tą właśnie jogę. Na tej grafice, którą znaleziono w Mohendżo Daro, również widzimy wokół tej postaci wiele dzikich zwierząt, z których obecności postać ta sobie nic nie robi. Wielu archeologów uważa po prostu, że jest to tylko podobieństwo w ikonografii pomiędzy tym przedstawieniem postaci wywodzącym się z kultury doliny Indusu, a dzisiejszymi wierzeniami hinduistycznymi. Według nich nie ma tutaj podobieństw w symbolice i miały one całkowicie inne znaczenie. No ale tak naprawdę nie mają oni zielonego pojęcia, czy to tak było, czy tak nie było. Patrząc na to tak logicznie, no to wydaje mi się, że oni nie mają racji. A co wy o tym sądzicie? Może być też tak, że nowo przybyły lud wykorzystał istniejące już tam na tym terenie przedstawienia bogów do stworzenia swojej wersji. No ale jednak wiele wskazuje tutaj na ciągłość tej tradycji. No dobra, w tym odcinku to już jest wszystko, co dla was przygotowałem. A jeżeli lubisz tego typu tematykę, a nie widziałeś jeszcze wielu moich innych filmów, no to zachęcam cię do wejścia na kanał i kliknięcia w zakładkę wideo. Wiem, że algorytm YouTube'a nie wyświetla moich filmików wielu ludziom, dlatego być może przegapiłeś niektóre ciekawe epizody. Zachęcam cię do sprawdzenia i dajcie znać, czy znaleźliście coś dla siebie, o czym wcześniej nie wiedzieliście, że znajduje się na moim kanale. Dziękuję za wysłuchanie i cześć, do usłyszenia w kolejnym epizodzie.